Nie pamiętam dokładnie, kiedy wszystko zaczęło się psuć. Może to był pierwszy krzyk, który wyrwał mnie ze snu w środku nocy, a może pierwszy dzień, gdy spojrzałam na niego i nie poczułam już tego, co kiedyś. Zawsze wydawało mi się, że miłość jest silniejsza niż problemy, że rozmowa, uśmiech, choćby małe gesty, mogą utrzymać nas razem. Ale nasze życie było pełne drobnych zgrzytów, które narastały w górę niczym śnieg na nieoczyszczonym dachu. Każda kłótnia zostawiała po sobie ślad, który nie znikał. W domu czułam się jak na polu bitwy, wszystko mogło wybuchnąć w każdej chwili. Głos podnosił się z każdej strony, a słowa raniły bardziej niż cokolwiek innego. I chociaż czasami myślałam, że może przesadzam, że przesadzamy oboje, nie mogłam przestać czuć ciężaru każdej nieprzespanej nocy, każdego powrotu do pustego mieszkania, gdy on znikał w swoim świecie, a ja w moim. Z biegiem miesięcy zaczęliśmy żyć obok siebie, a nie razem. Rutyna wypełniła naszą codzienność, te same posiłki, te same rozmowy, które nigdy nie kończyły się dobrze, te same wieczory, kiedy każde z nas siedziało z telefonem w ręku, udając, że nic się nie dzieje. Nasze marzenia o wspólnej przyszłości zdawały się odchodzić w zapomnienie. Marzenia, które kiedyś tworzyły ciepło w moim sercu, teraz były jak echo dawno minionych dni. Nie pamiętam dokładnie, kiedy po raz pierwszy poczułam, że pragnę czegoś innego. To było subtelne, nieśmiałe uczucie, które najpierw ignorowałam. Ale z czasem rosło. Spotkałam go przypadkiem, nie planowałam tego, nie szukałam. Był inny. Słuchał, gdy mówiłam, jego oczy pełne były zrozumienia. I nagle poczułam coś, czego nie czułam od lat. To uczucie dawało mi oddech, którego nie mogłam znaleźć w naszym związku. Każde spotkanie z nim było jak lekki powiew świeżego powietrza w dusznym pokoju. Zaczęłam myśleć o sobie inaczej, o tym, że zasługuję na szczęście, które nie jest ciągłą walką, na spokój, który nie kosztuje mnie łez. Nie mogłam jednak wprost porzucić tego, co budowaliśmy przez lata. Z jednej strony czułam odpowiedzialność i przywiązanie, z drugiej nie mogłam ignorować własnych pragnień. W końcu wszystko doprowadziło do punktu krytycznego. Kiedyś myślałam, że potrafię wytrzymać każdą burzę, że przetrwamy wszystko razem. Ale nie zdawałam sobie sprawy, że nieprzespane noce, słowa, które boliły i brak bliskości wykradają coś z nas krok po kroku. A ja już wiedziałam, że to nie jest tylko chwilowe zmęczenie, że nasza relacja nie wróci do tego, czym była kiedyś. W głębi serca wiedziałam, że stoimy nad przepaścią. Każdy z nas patrzył w inną stronę, ale oboje baliśmy się zrobić krok w przód. Ja wiedziałam jedno: albo coś się zmieni, albo to, co kiedyś wydawało się miłością, rozpadnie się na zawsze.
Zaczęłam zwracać uwagę na każdy szczegół naszego życia, na ciszę, która wypełniała mieszkanie, na spojrzenia pełne obojętności, na każde słowo, które wydawało się przesadnie ostre. I choć próbowałam znaleźć w sobie cierpliwość, w końcu poczułam, że to nie wystarczy. Nie mogłam już dłużej udawać, że wszystko jest w porządku, że wystarczy tolerancja i ciche przymykanie oczu. Moje serce domagało się prawdy, nawet jeśli była bolesna. Spotkania z nim stawały się coraz częstsze, chociaż początkowo próbowałam ich unikać. Każde spojrzenie, każdy gest sprawiał, że czułam się żywa w sposób, którego nie doświadczyłam od lat. W jego obecności świat nabierał kolorów, te kolory, które wydawały się zniknąć w moim codziennym życiu. I z czasem zaczęłam zdawać sobie sprawę, że to nie jest zwykłe zauroczenie, że to coś głębszego, coś, co obudziło we mnie pragnienie zmiany wszystkiego, co znałam. Z drugiej strony czułam ogromną winę. Wiedziałam, że zdradzam nie tylko jego zaufanie, ale też część siebie, tą część, która kiedyś obiecała, że pozostaniemy razem bez względu na wszystko. Walczyłam z tym uczuciem, próbując racjonalizować każdy krok. Ale serce nie zna racjonalności, zwłaszcza kiedy tęskni za prawdziwym blaskiem życia. Pewnego dnia zrozumiałam, że nie mogę dłużej żyć w półcieniach. Musiałam podjąć decyzję zostać w związku, który niszczył moją duszę, czy pozwolić sobie na coś nowego, co dawało nadzieję, spokój i szczęście. Ta decyzja była najtrudniejszą w moim życiu. Była jak skok w nieznane, niepewny, przerażający, ale konieczny. W końcu nadszedł moment, kiedy wszystko stało się jasne. Wiedziałam, że jeśli nie zrobię kroku, zostanę uwięziona w cierpieniu, które z każdym dniem stawało się cięższe. Wiedziałam też, że każdy krok w stronę nowego życia wiąże się z bólem, bólem pożegnania, bólem utraconej bliskości, bólem własnej winy. Ale czasem trzeba pozwolić sobie na ból, by zyskać coś więcej, prawdziwą możliwość bycia szczęśliwym. Zdecydowałam się odejść. To było jak otwarcie drzwi po latach zamknięcia, poczułam chłodny powiew wolności, który jednocześnie przypominał mi, jak bardzo byłam zagubiona. Odeszłam z ciężarem wspomnień, z nadzieją w sercu i z poczuciem, że zrobiłam to, co niezbędne. Nie było łatwo. Każde wspomnienie, każdy moment spędzony razem bolał jak rana, która nie chce się zabliźnić. Ale wiedziałam, że w końcu znajdę spokój. A on? Nie wiem, czy kiedykolwiek zrozumiał, co stracił, ale to już nie było moje zmartwienie. Teraz moje życie należało do mnie, a przyszłość była w moich rękach. I choć droga była długa, pełna trudności i samotności, czułam, że pierwszy raz od lat naprawdę oddycham. Po raz pierwszy od dawna mogłam spojrzeć w lustro i zobaczyć kobietę, która żyje dla siebie, a nie dla kogoś, kto nie potrafił kochać bez raniących słów i chłodnych spojrzeń. Po odejściu od niego poczułam mieszankę ulgi i strachu.
Ulgi, bo w końcu mogłam oddychać pełną piersią, a strachu, bo przyszłość była nieznana i niepewna. Każdego dnia zastanawiałam się, czy podjęłam właściwą decyzję, czy serce mnie nie oszukało. Ale z każdym kolejnym spotkaniem z nim, tym nowym, tym, który przynosił światło do mojego życia, wiedziałam, że zrobiłam krok w stronę czegoś prawdziwego. Bywały chwile, gdy wspomnienia starego życia wracały nieproszony, jak zimny wiatr przez nieszczelne okno. Widok naszych dawnych miejsc, fotografie, przypadkowe wspomnienia z codzienności, wszystko to sprawiało, że serce ściskało się boleśnie. Zdałam sobie sprawę, że odcięcie się od przeszłości nie oznacza zapomnienia, a jedynie pozwala iść dalej, zachowując lekcje, które nauczyły mnie, jak ważne jest troszczyć się o siebie. Jednocześnie nowa relacja uczyła mnie cierpliwości, zaufania i delikatności. Nie spieszyliśmy się, nie rzucaliśmy się w wir emocji jak w przeszłości. Każdy gest był ważny, każde słowo przemyślane. Czułam, że mogę być sobą, że mogę mówić o swoich potrzebach i oczekiwaniach bez strachu przed wybuchem gniewu czy niezrozumieniem. To było coś, czego brakowało mi przez lata. Z dnia na dzień zaczynałam rozumieć, że szczęście nie pojawia się nagle ani w sposób dramatyczny. Ono rodzi się powoli, w drobnych gestach, w spojrzeniach pełnych zrozumienia, w tym, że ktoś naprawdę słucha i wspiera. I choć wiedziałam, że każdy krok w stronę nowego życia może wywołać burzę wspomnień i wyrzutów sumienia, nie chciałam już wracać do cienia przeszłości. Pewnego ranka, siedząc przy kuchennym stole, patrzyłam na jego uśmiech i poczułam coś, czego nie czułam od dawna: spokój. To uczucie nie było dramatyczne ani wielkie w sensie spektakularnym, ale było prawdziwe i pełne. W tym momencie zrozumiałam, że moje życie już nigdy nie będzie takie samo, że mogę stworzyć coś nowego, coś, co będzie naprawdę moje. Nie oznaczało to, że stara relacja przestała istnieć. Nadal była częścią mojego życia, częścią mojej historii. Ale teraz mogłam patrzeć na nią z dystansem, bez bólu, bez poczucia winy, tylko z nauką i doświadczeniem, które pozwalały mi lepiej rozumieć siebie. Zrozumiałam, że prawdziwa siła nie tkwi w trwaniu przy kimś za wszelką cenę, ale w odwadze, by odejść, gdy to konieczne, i w mądrości, by pozwolić sobie na szczęście. W ciągu tych dni i tygodni odkryłam, że życie, choć pełne trudności i niespodziewanych zwrotów, ma w sobie ogromną siłę uzdrawiającą. Nawet po latach bólu i rozczarowań można znaleźć drogę do światła, jeśli tylko ma się odwagę szukać i słuchać własnego serca. I choć jeszcze wiele przed nami, wiem, że tym razem idę właściwą drogą, że w końcu mogę być sobą i czuć się kochana tak, jak zawsze pragnęłam. Minęły miesiące, odkąd odeszłam. Każdy dzień był nowym doświadczeniem, nowym testem mojej odwagi i wytrwałości. I choć czasami tęsknota za dawnym życiem pojawiała się nagle, nie była już paraliżująca.
Stała się jedynie przypomnieniem, że przeszłość ukształtowała mnie, ale nie definiuje. W końcu mogłam patrzeć w lustro i widzieć kobietę, która przetrwała burzę i wyszła z niej silniejsza, świadoma własnej wartości i prawdziwych pragnień. Z nim, tym nowym, wszystko było inne. Nie idealne, bo życie rzadko jest idealne, ale prawdziwe i pełne. Każdy dzień przynosił drobne radości, gesty zrozumienia, śmiech, który wypełniał moje serce, a nie pustkę. Czułam, że mogę budować coś wspólnego, a jednocześnie nie zatracać siebie. To było jak odkrycie, że miłość może być spokojna, że może leczyć, a nie ranić. Pamiętam moment, gdy poczułam, że wszystko, co wydarzyło się wcześniej, bóle, kłótnie, zdrady, decyzje doprowadziło mnie dokładnie tutaj. Do miejsca, gdzie mogę być szczęśliwa na własnych zasadach, gdzie mogę ufać, kochać i być kochaną. To uczucie ulgi, spokoju i radości było nieporównywalne z żadnym innym doświadczeniem. Nie było łatwo zamknąć drzwi do przeszłości. Wciąż pamiętam jego twarz, nasze wspólne chwile, ale teraz patrzę na nie jak na lekcję, a nie więzienie. Zrozumiałam, że czasami największą odwagą jest nie walka o coś, co się rozpada, ale decyzja, by odejść i dać sobie szansę na nowe życie. Wiedziałam też, że szczęście nie przychodzi samo. Trzeba je pielęgnować, troszczyć się o siebie nawzajem, słuchać i rozumieć. I w końcu mogłam to robić z pełnym sercem, bez strachu i wyrzutów sumienia. Każdy dzień dawał mi poczucie, że wybór, którego dokonałam, był słuszny. Teraz patrzę w przyszłość bez lęku. Wiem, że życie przyniesie kolejne wyzwania, ale czuję się gotowa stawić im czoła. Bo nauczyłam się najważniejszej rzeczy, że prawdziwa miłość i szczęście zaczynają się od siebie samej. Od odwagi, by odejść, od mądrości, by wybrać to, co daje spokój, i od serca, które potrafi kochać w pełni, bez obaw. I choć historia mojego małżeństwa zakończyła się bólem i trudnymi wyborami, teraz mogę powiedzieć z pełnym przekonaniem i spokojem, że życie, które wybrałam, jest moim własnym życiem, pełnym nadziei, światła i miłości, której zawsze pragnęłam.